Wydaje mi się, że zagraliśmy super mecz, a najważniejsze wydaje mi się, że pokazaliśmy całej Polsce i Europie, że na pewno jesteśmy top dziesięć, top osiem, top, top pięć drużyną w Europie i żeby pokazać młodym chłopakom, że można walczyć, że można przyjechać na te turnieje i pokazać wszystkim na świecie, że polska koszykówka rośnie. No i zabrakło nam trochę, no nie byliśmy dogadani tutaj na ostatniej zagrywce, ale przegrywamy jako drużyna i wygrywamy jako drużyna, więc nie można nikogo pokazywać, na mnie, na kolegę, na wszystkich, przegraliśmy razem. Był super mecz, było dużo energii, graliśmy, graliśmy mocno cały mecz, więc to jest najważniejsze. No wczoraj spadłem tutaj chyba o kąt tutaj tej czarnej jakby zasłony, walnąłem łokciem i sobie rozwaliłem cały łokieć i musiałem mieć szwy. Ale no nie, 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 nie ma dużo, nie przyjeżdżam do Polski dużo grać dla mojego kraju, a więc wiedziałem, że muszę zagrać. A więc wziąłem parę przeciwbólowych leków, no i, no i zagrałem. Wiedziałem, że muszę jakby wziąć drużynę na swoje barki w, w momentach takich dużych, no i spróbowałem co mogłem. Przegraliśmy, ale przynajmniej jestem zadowolony, że była walka do końca z drużyną. Taki jest sport, taka jest koszykówka, nawet nie pamiętam dokładnie, który rzutek nie trafiłem, albo co się stało, albo tutaj jaka była strata, więc bym musiał wrócić i to oglądnąć, bo tak naprawdę nie pamiętam, ale dokładnie, dokładnie, mamy jutro dzień przerwy i mam jeszcze dwa mecze w sobotę i w niedzielę. Mam nadzieję, że chłopacy będą zmotywowani i gotowi do walki, bo tak jak wam powiedział, turniej się nie skończył, jeszcze mamy dwa mecze i nie chcemy tutaj przestać, jak możemy dalej walczyć o siódme, ósme miejsce w turnieju, szóste nawet, nie jestem pewien.
Ja po tak dramatycznym meczu poczekałbym na jakieś pytania. Tak, ciężko zebrać myśli, cały czas odtwarzane są te ostatnie akcje, ale nie tylko. I e, tak naprawdę można powiedzieć, że przegrywa się ostatnią akcją, ale przegraliśmy pewnie gdzieś dużo wcześniej, bo jeden błąd mniej, jedna zbiórka więcej, jeden kosz rzucony więcej, jedna obrona zatrzymana więcej i wygrana byłaby nasza i, i wymarzone e, top cztery. Natomiast no, zabrakło chyba zimnej krwi, może zabrakło grania na najwyższym poziomie. Szkoda, bardzo szkoda. Zawsze jest jakiś plan A, plan B i plan C. Dzisiaj plan A nie zadziałał, plan B zaczął działać, planu C nie zdążyliśmy wdrożyć, bo plan C była strefa, bo Słowenia miała potężne problemy ze strefą, natomiast jeżeli działał plan B, to nie ruszaliśmy już tego planu C. No dalej, dalej szkoda. Szkoda, że tak zaczęliśmy z tym planem A, ale by, byliśmy zupełnie bez energii. E, myśleliśmy, że sobie pogramy w koszykówkę i z naszych głupich strat zespół Słowenii zbudował dwudziestopunktową przewagę i zdobył w pierwszej połowie siedemnaście punktów z naszych strat. Później to odrobiliśmy z planem B. Niestety w końcówce zabrakło. A tak jak mówię, a jakbyśmy zaczęli troszkę inaczej, to może nie byłoby aż takiej przewagi i nie musielibyśmy aż tak dużo odrabiać i pewnie by ten mecz skończył się na naszą korzyść. No tak, Antek ma rozwaloną, e, ma dużą ranę, szarpaną, ona jest zszyta.
Jest jakieś tam zagrożenie, natomiast on powiedział, że chce grać, pokazał charakter, pomógł drużynie i też drużyna pokazała charakter, bo to jest fajny sygnał dla wszystkich od jednego zawodnika, że, że on chce. Gorzej jest, jak ktoś się poddaje, to wtedy mogą wszyscy spuścić głowę. Tutaj trzeba przyznać, że charakterologicznie mamy, mamy charaktery, zabrakło troszeczkę doświadczenia i zimnej krwi. Oczywiście zrobimy wszystko, żeby zająć wyższe miejsce niż ósme. Mówimy, że możemy jeszcze zająć piąte, zostały dwa mecze. Zbieramy się mentalnie, gramy, żeby się fajnie pożegnać z tymi mistrzostwami Europy, żeby poprawić ten historyczny wynik.